To odłóż do skrzyni.
Czekaj. Cześć, tu Makati Kitiara. <laughs> Właśnie przed chwilą znalazłem diament. Wypadł mi diament.
Ja też. Ja, ja nawet dwa. Ja nawet dwa. Hehe.
Mhm, fajnie. Dobrze, to my zaczynamy dzisiejszy odcinek.
Ej, to odłóż do skrzyni, bo spadniesz z tym jeszcze.
W niezbyt typowy sposób, bo właśnie tak z zaskoczenia zacząłem.
No właśnie, bambol z kartoflem.
Yy...
Ej, to weź go.
Przestań to mówić. Ty coś mnie cofa.
To daj mi go, albo nie, bo jeszcze nie spadnie. To weź go włóż do skrzyni. A gdzie cztery diaksy są dla ciebie tamte moje.
Tak.
Cztery dla ciebie i cztery drugie dla mnie, a jeden to schowamy.
Aha, to ja sobie trzy wziąłem, to jeden dla mnie. Spoko.
A czemu je wziąłeś? Po co je wziąłeś?
Yy, bo sobie zrobiłem diaks kill off.
Ale ja miałem kopać.
Ja sobie też zrobiłem wcześniej.
A.
Widzowie nawet tego nie widzieli. Czy ty to pojmujesz?
A ja też chcę kopać. Ja też chcę diaks kilof.
To co zrób, co za problem. Masz piętnaście diaksów. No to nieźle idziemy z tymi diaksami. Za chwilę sobie zrobimy po diaks E Q i będziemy szli na T P V P.
A magalogu, magalogu. Nie, na te P V P i taka... Czekaj, ja, ja coś pokażę. Ja coś pokażę, poczekaj sekundkę. Ja, ja muszę to zrobić. Nie? I później idziemy na te P V P taki zbrojek i taka muzyczka.
Wyłącz to!
I tak wszystkich rozwalać po drodze. Ryb, ryb. <laughs> I takie like a boss. I tak idą tak. Takie narwale. Takie kurde. To będzie dobre, to będzie mocne.
Musisz mi to przesłać. Przez Skype'a mi to prześlij.
Tak ci to prześlę. Hmm, i co tam powiedzieć? Ty coś mów teraz.
Nie wiem. Ja nie wiem, żeby nie było czegoś takiego y, tematu odcinka. Kopiemy kobla, bo to...
Ej, to, ej, to, to idź do swojego.
Bo to potem za, bo to potem zaczniemy, bo to potem zajmie cały filmik. Więc y, nie wiem, co my teraz mamy robić. Wiem, ty mi dostarczasz kobla.
Okej.
A ja tu już zaczynam naszą, nasz domek.
Ja bym zenchantował.
Domek zaczynam.
I to weź jeszcze powiększ to trochę ten, ten. To było takie dość duże, bo później...
Spoko.
To sobie wezmę Tirtera.
No to na serio będzie tak, że normalnie nazbieramy sobie całe zbroje i pójdziemy na P V P i taka, i tą muzyczkę tak puścić i takie...
A jak zginiemy? A tak w ostatniej chwili tak shifta chwyciłem. O, jakie emocje.
O Jezu! Co to jest? Aha, blok diaksowy. Nie, nie diaksowy, złoty. Wyglądał jak diaksowy przez chwilkę. Bo taki czarny był. Hmm.
O, długi weekend się zaczął.
Hmm. Fajnie. No. To jakoś... Hmm.
Jakoś się będzie kręcił.
Kurde, będzie pierwsza w nocy, a my jeszcze będziemy to nagrywać.
Nie no, nie pozwolą nam. Może tobie tak minie.
Eee, ja już gram długo. Ja muszę ten... Moimi pajączkami się zająć.
A ten ciągle o tych pająkach.
Bo lubię pająki.
A, a powiedz wszystkie te gatunki twoich pająków.
Nie.
Słoneczny. I jaki jeszcze?
Nie. No to bo ja mam... Ja nie wiem, czy dobrze je powiem, żeby później nie było, że... Bo ja tak z pamięci to niektóre tylko znam.
To powiedz takiego najbardziej jadowitego twojego.
Ale... Hmm. Taki, co dzisiaj przyszedł, to taki... To nie, co zapomniałem, ale wiem, że on ma taki róg. I, ale zapomniałem, serio. I, ja mam... Dzisiaj też zamówiłem actually Lasidore, Lasidore Parchybane sobie zamówiłem. I przyszła taka fajna. Myślę, że to samiczka będzie. Później mam takiego y, Megaphobema Mesomelas. Nie wiem, jak to się mówi. Megaphobema Mesomelas mam.
Ej, a tego wielkości bochenka chleba to masz?
Mam chromatopelle. Co?
Wielkości bochenka chleba to masz?
No będzie ten, ten Lasidora być może ta będzie, nie?
A to jest ten wielkości bochenka.
No taki dość duży to są te pająki.
Rozu- Ej, rozumiecie?
Ale,
Tak, mieć, tak macie w terrarium, a nagle wam tak z terrarium wychodzi taki wielkości bochenka chleba. I taki wielki, taki pająk i was goni po całym pokoju.
ale nie są jad, a są jad, bo każdy pająk jest jadowity. Ale akurat w tym przypadku
No ale rozumiesz, on ci tak na twarz wejdzie i tak...
ja go już brałem na rączki. Ja ci później pokażę na Skype'ie przez kamerkę, tak później pokażę, jak on wygląda. Ej, a ten, wiesz jakie to jest maleństwo? Ten, ten z tym rogiem, to wiesz jakie to jest maleństwo? To jest wielkości centymetra. Nie? I ten...
Ej, tyle wystarczy?
Ile?
No, bo powinno s- starczyć.
Bo ja to o jeden powiększyłem.
To powinno starczyć. A ile jeszcze mamy minut?
Nie wiem, może zrobimy cięcie. Ty, ale dobrze się kręci, bo tak już mamy trzy filmiki na YouTube.
No to zróbmy te cięcie. No, to zróbmy te cięcie.
E, to robimy cięcie chwilowe, za chwilę wrócimy. Tak, jesteśmy po krótkim cięciu. Yy, już jest następny dzień.
Krótkim, krótkim cięciu.
To rozłożyliśmy na dwa dni.
Krótkim cięciu.
Krótkim cięciu.
Tak. Te cięcie trwało całe trzy dni.
Krótkim cięciu. No właśnie, nie całe trzy dni, tylko
Minecraftowe. Hmm. Więc
więcej, bo my to ile?
wczoraj.
dwadzieścia cztery godziny temu. Nie, dwadzieścia trzy godziny temu ostatnie cięcie robiliśmy. <laughs> Tak.
No. No, bo nie, chciał, nie mieliśmy robić końca, a mieliśmy taki krótki filmik, więc tak jakoś wyszło, ale grunt, grunt, że jesteśmy.
No właśnie. No właśnie, trochę tutaj sobie rozbudowaliśmy. To znaczy głównie Janek.
Ja budowałem buchu.
Wypadło Jankowi pałka złota, więc to znaczy nasze wielkie marzenie.
Eee, gener...
Ale ja będę alchemikiem, nie?
Statyw! No to ty, ja jestem farmerem. Ja będę, ja i zwierzątkami będę się zajmował.
To
A ty będziesz alchemikiem i będziesz mi robić i wódkę i takie.
statek alchemiczny!
Panie, zrób mi piwo! Zrób mi piwo, bo głodny, bo pić mi się chce.
Nie.
O, a później po browarku tak. Na chlanie. Pamiętasz te czasy, jak w bawie się kąpaliśmy?
Aha.
To były czasy. Wtedy.
Mhm.
O. To tak, co w dzisiejszym odcinku będziemy robić? Może ten, może na P V P pójdziemy lub coś.
Nie wiem, ja tutaj buduję ten. Moje laboratorium alchemiczne.
A masz jakąś dirta?
E, mam.
No to weź mi daj.
Dobra.
No bo ja bym chciał powiększyć jeszcze trochę, bo to będzie takie dość duże, żeby tu później y, ktoś te powie, ale wy macie małe te, więc spokojnie powiększymy.
Poczekaj chwilę, poczekaj. Ej, i z tej strony, gdzie już jest te moje... Yy, gdzie te moje laboratorium, to tam z tej strony nie powiększaj, dobra? <clears throat> Bo ja chcę mieć tak...
A gdzie masz ty tam?
Bo ja chcę te małe labo... Bo ja chcę taki mały...
A ty tam będziesz mieszkać?
<coughs> Nie! Ale ja tu chcę mały mostek zrobić.
Hmm. No to okej, ale domek, gdzie będziemy mieć domek?
Nie wiem, gdzie chcesz.
Koło tego, nie? Może takie wejście zrobimy obok tego laboratorium.
Nie, z drugiej strony, nie chcę.
To, ale z drugiej strony chciałam kurnik mieć.
No to obok tego będę będziesz miał.
Fresh spawner zrobię z tych. Sobie spawner, spawner zrobię świń i będą tu chodziły. A jak się...
Masz dirta.
No to, to rzuć mi. O, dziękować.
Tak mało?
No cały stak. Na Skyblocku to jest dużo.
To może być.
Na Sky...
Ewentualnie może być.
Na Skyblocku to jest dużo. Człowieku, czego ty chcesz?
W Skyblocku to jest dużo, jak ostatnio mieliśmy takich z trzydzieści. I to rozrzuca...
Bo my tu jesteśmy bogaci, wiecie. No.
Bo rozrzucaliśmy do otchłani ten dirt, bo nie było z nimi co robić.
No właśnie.
Ach, to były czasy, kurde. To tak, co ja miałam zrobić? Mączka kostna, aha. Mączka kostna. O. Ryb, ciep, ciep. Okej. Okay. Ryb, ciep, ciep. Okej. Ryb, ciep, ciep, okej. Ryb, ciep, ciep. I ryb, ciep, ciep. Okej, wszystkie dynie posadzone już są, bo zmączkowałem je kostnowałem. Okej. Eee! Czemu diaksy wszystkie zabrałeś? Czemu wszystkie diaksy zabrałeś? Co ty robisz? Co ty z nimi robisz? Ej, mój kilo, ej, co, a nie, mój kilo. A co z tymi diaksami robisz? Ej! Całą złotą zbroję robisz, łoż ty!
To masz resztę diaksów.
Ej, ile? To, o, nie, możesz dwadzieścia maksimum. Łoż ty, jak mogłeś. czternaście, wisisz mi sześć diaksów.
Dobra.
Os...
To ci wiszę.
Ej, ale co, ej, no wiesz co, całą diaksową zbroję został. Tak nie wolno.
Wolno.
Nie. No nie chcę, bo kurde. Ej, no mieliśmy normalnie życie, a nie, że od razu diaksowe i wszystko, kurde. Forever.
A wiesz, że już te bloki diaksowe nie wypadają, bo to była usterka?
To sobie kupimy diaksów.
To były jed... to było ostatnie. Diaksów już nie idzie kupić, idzie zrobić.
Ale co? L no lodu i ten. I węgla.
No. I szmaragdów.
Szmaragdów dużo wpada.
Ej, no wiesz co. Wtedy dużo wypadało, teraz ma. No ale jak spadniesz z tą zbroją i jeszcze zginiesz.
Zamknij drzwi.
To tam, co powiesz?
Nic. Robimy krótkie cięcie. Tak cześć, my kończymy dzisiejszy odcinek. Łapkujcie, subskrybujcie i pa.